Witam Państwa bardzo serdecznie, Józef Michałek, Radio Istebna. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Informatora Radia Istebna. Proszę Państwa, no nie da się ukryć, że przed nami jest kolejny sezon zimowy, który zresztą zbliża się dużymi krokami i niebawem spadnie śnieg i to taki, który już nie zejdzie jak ten z 6 października. Ruszą wtedy wyciągi, a swoje usługi zaoferują nam m.in. wypożyczalnie sprzętu narciarskiego. Dlatego to, o czym chcę z Wami teraz porozmawiać i do czego Was namówić, zakrawa na pewien paradoks, ale tak nie jest. Więc do czego właściwie chcę Was namówić? No chcę Was namówić do tego, abyście wsparli inicjatywę powstania pierwszej w Trójwsi wypożyczalni desek longboardowych. Wiadomo, deski longboardowe kojarzą się raczej z latem, aniżeli zimą, ale zawsze deskę longboardową można zamienić zimą na deskę snowboardową. Ale wróćmy do desek longboardowych. W zasadzie chodzi o to, abyście wsparli tą akcję i to wcale nie w sposób finansowy. Zresztą niech sami inicjatorzy tej akcji opowiedzą Wam o tym.
Jako Fundacja Longboard Kids przygotowaliśmy projekt finansujący wypożyczalnię longboardów. Wypożyczalnia będzie ogólnodostępna i darmowa dla każdego uczestnika. Wypożyczalnia będzie wyposażona również w kaski, ochraniacze i hamulce dla bezpiecznej jazdy każdego użytkownika. Jak można pomóc w utworzeniu takiej wypożyczalni? Wystarczy zagłosować na nasz projekt na stronie www.spolecznik20.pl, gdzie można oddawać głos raz dziennie, ale jest mały haczyk, maksymalnie 10 razy do 7 listopada.
Jak zalogować się natomiast na stronę? Najszybciej zalogować się klikając w okienko Facebooka. Należy wejść na stronę www.spolecznik20.pl. Po prawej stronie znajduje się możliwość zalogowania, tak jak wspomniałem, albo korzystając z opcji loginu na Facebooku, bądź można się zalogować przez adres e-mailowy. W momencie, kiedy już jesteśmy zalogowani, wybieramy z menu opcję Spółdzielnia Pomysłów, konkurs. Jest tam wykrzyknik przeglądaj projekty, wyświetli nam się takie menu oraz w nazwę wśród wszystkich projektów należy wpisać wypożyczalnia. Od razu wyświetli nam się wypożyczalnia, propozycja naszego projektu wypożyczalni ogólnodostępnej w Istebnej. Należy wejść w ten projekt oraz nacisnąć przycisk głosuję.
Należy pamiętać, że liczy się każdy głos, a wypożyczalnia ma szansę powstać tylko wtedy, kiedy znaczna ilość mieszkańców Istebnej zagłosuje na nasz pomysł. W innym przypadku po prostu pieniążki są w stanie pójść do zupełnie innej miejscowości i kto inny z nich skorzysta. Liczymy na Was, liczymy na to, że wspólnie jesteśmy w stanie coś fajnego zrobić w Istebnej. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że można liczyć na Was i na to, że do 7 listopada, kiedy to mija termin zakończenia głosowania, uda nam się wspólnie zdobyć taką ilość głosów, która pozwoli na to, żeby w Istebnej powstała pierwsza wypożyczalnia longboardowa. Dodam tylko, że każdy z Was może oddać 10 głosów na tą inicjatywę swojego poparcia, z tym, że można tylko jeden głos w jeden dzień oddać, także potrzeba jest aż 10 dni, żeby ten komplet mieć. Wobec tego nie zwlekajcie, nie czekajcie, oddawajcie już dzisiaj głosy na tą inicjatywę, jedyną zresztą w Trójwsi w ramach tej akcji, która jest zorganizowana. Oczywiście link do strony, gdzie można oddać głos, znajdzie się już po zakończeniu filmu w opisie filmu. Radio Istebna to nie tylko dźwięk, obraz, ale również i tekst. I może teraz parę słów na temat tego ostatniego. Otóż na stronie Radia Istebna powstała nowa zakładka Świat Słów. Pewnie już część z Was tam była i wie, o co chodzi, natomiast dla tych, którzy jeszcze nie byli, gorące zaproszenie do jej odwiedzenia. A zaproszenie pozwólcie, że skieruję do Was słowami koordynatorki tego projektu, a brzmią one tak. Świat Słów, czyli strona stworzona dla tych wszystkich, którzy chcą wyrazić siebie, jak i otaczającą nas rzeczywistość słowami. Chcę zaprosić Was do publikacji, rozwijania umiejętności dialogu na temat książek, wierszy, jak również innych Waszych przemyśleń. A zatem, jeżeli ktoś z Was pisze, a następnie chowa do szuflady, czy to wiersze, czy też piosenki, czy też prozę, ma teraz niepowtarzalną okazję do tego, aby zaistnieć na forum publicznym. Może to zrobić na dwa sposoby oczywiście, jako osoba anonimowa lub też podpisać się swoim imieniem i nazwiskiem. Oczywiście w świecie słów nie zabraknie również recenzji książek i to zarówno tych, które znajdują się w bibliotece gminnej, jak również tych, których tam jeszcze nie ma. Także gorąco zachęcam Was do Świata Słów na stronie Radia Istebna, a teraz jeszcze zaproszenie do biblioteki w Istebnej.
Na dziś Biblioteka Publiczna w Istebnej poleca książkę Mirosławy Karety Pokochałam wroga. To pierwszy tom sagi rodziny Petrycych zachwyca intrygującą fabułą, autentycznością moralnych dylematów i wiernym oddaniem realiów okupowanej Polski. Podobne historie pisało samo życie. Na ich ślady autorka, dziennikarka i historyk natrafiła w Krakowie i w Monachium, miastach, z którymi związana jest od lat.
Kilkadziesiąt lat później tajemnicze słowa matki wypowiedziane na łożu śmierci i odnaleziony osobisty pamiętnik z wojennych lat naprowadzą Maksymiliana na trop mrocznej rodzinnej tajemnicy i zarazem narodowego tabu. Szanowany krakowski lekarz szybko przekona się, że są osoby, które zrobią wszystko, by uniemożliwić mu poznanie prawdy. Zapiski Jadwigi. Aż do wiosny 1942 roku los, trzeba przyznać, obchodził się z nami łaskawie. Zmieniło się to 16 kwietnia, kiedy mój tatuś został aresztowany. Wracał właśnie ze sklepu po dostarczeniu tam kolejnej partii pantofli na sprzedaż. Sklep był całkiem blisko domu. O naszym nieszczęściu, jak potem opowiadali świadkowie, zdecydowały prawdopodobnie minuty. Była wielka obława w rejonie ulicy Długiej, Lubelskiej i Krowoderskiej. Istne polowanie, chyba największe jak dotąd w Krakowie. Z każdej strony zajechały ciężarówki, wysypali się z nich uzbrojeni żołnierze i zaczęli wpędzać na budy wszystkich, którzy znaleźli się w pułapce. Tego dnia, a także następnego aresztowano całą rzeszę ludzi. Niektórzy twierdzą, że ponad 2000 osób. Byli wśród nich także artyści, którzy wieczorami spotykali się w kawiarni plastyków przy Łobozowskiej, jak również personel tego lokalu. Wszyscy zostali najpierw zamknięci w piwnicach zakładu Helclów, gdzie było więzienie kobiece, potem przewiezieni na Monte, a stamtąd do Oświęcimia. Widząc z okien, co się dzieje i wiedząc, że ojciec jest gdzieś na ulicy, matka i Hania wpadły w rozpacz. Ich najgorsze obawy potwierdziły się, gdy wszystko się uspokoiło, a on nie wrócił. Ja także, będąc wtedy w żłobku imienia Dzieciątka Jezus, słyszałam odgłosy tej łapanki. Myśleliśmy jednak wówczas, że uwięzieni, jak to się często wcześniej zdarzało, zostaną wysłani do Rzeszy na roboty. W tym przypadku jednak stało się inaczej. Wraz z innymi rodzinami próbowałyśmy się czegokolwiek dowiedzieć. Na ulicy Helclów oraz Montelupich Niemcy wystawili jednak silne straże, także nikomu nie udało się tam podejść, by chociaż z daleka zobaczyć swoich bliskich lub zasięgnąć języka. Co więcej, grożono zatrzymaniem także osobom, które kręciły się po okolicy. Pani Maria Starowiejska, do której od razu pobiegłam po pomoc, przekazała nam następnego dnia informację, że ojciec jest wśród aresztowanych. Ponieważ kierowanej przez nią sekcji charytatywnej RGO wolno było 2 razy w tygodniu dożywiać więźniów, udało się nam przy okazji rozdawania posiłków posłać dla ojca niewielką paczuszkę z mydłem i zmianą ciepłej odzieży. Nie mogliśmy jednak nic więcej zrobić. Całą akcją kierowało gestapo i bardzo ściśle nadzorowało potem jej wykonanie. W grupie zatrzymanych znalazł się także rzeźbiarz Ludwik Puget oraz piłkarze Wisły Stefan Lubowiecki i Juliusz Oleksik.
Wiem, że wiele znanych osób podejmowało próby interwencji u najwyższych władz niemieckich i być może kogoś udało się w ten sposób ocalić. My nie miałyśmy jednak takich kontaktów. Otrzymałyśmy tylko jeden gryps, napisany na tekturce od pudełka zapałek, który ojciec przesłał nam z więzienia przez zaufanego strażnika. Jestem C. I zdr. W Bogu nadzieja. Nie dajcie sobie odebrać ducha. Mirosława Kareta, Pokochałam wroga. Zapraszamy do lektury, Biblioteka Publiczna w Istebnej.
Z dzisiejszym wydaniem Informatora Radia Istebna rozpoczynamy pewien cykl, a mianowicie cykl promowania stron www oraz tych na stronach facebookowych związanych z Trójwsią oczywiście. Więc w każdym odcinku będziemy chcieli przybliżyć Wam jedną bądź dwie strony związane właśnie tematycznie z Trójwsią. I tak zaczynając od teraz, polecam Wam dwie strony dzisiaj. Pierwsza strona to Piękne miejsca w Trójwsi, prowadzona przez panią Bronkę Polok oraz jej grupę. I jak sam tytuł wskazuje, jest to strona poświęcona pięknym miejscom w Trójwsi, których na co dzień być może nawet nie dostrzegamy i zrobione są z tego miejsca przepiękne ujęcia, które warto podziwiać i zachować, dlatego odsyłam Was na tą stronę, abyście mogli podziwiać piękno Trójwsi. A drugą stroną, którą chciałem Wam dzisiaj polecić, jest strona Regionalnego Zespołu Istebna. No 115-letnia historia już tego zespołu, proszę Państwa, także na tej stronie będziecie mogli się Państwo właśnie zapoznać z historią, ale nie tylko, będziecie mieli okazję też śledzić na bieżąco wydarzenia, w których zespół bierze udział, to, co się dzieje na co dzień w zespole, także zapraszam na stronę zespołu regionalnego Istebna. Proszę Państwa, oczywiście linki do pięknych miejsc w Trójwsi oraz zespołu regionalnego Istebna znajdą się w opisie do niniejszego informatora. Teraz, proszę Państwa, będziemy rozmawiali o pieniądzach, a konkretnie o tym, jak 800 zł, które teraz tutaj trzymam przed sobą, może trafić do Was, w Wasze ręce. Sposób jest banalnie prosty. Otóż wystarczy wejść na stronę www.radioistebna.pl do zakładki Koneser. Tam znajdziecie, proszę Państwa, listę obiektów i wydarzeń, które należy w miesiącu październiku, właściwie do końca tego miesiąca października zwiedzić. Klikacie w dany obiekt, pobieracie kupon, następnie potwierdzacie ten kupon na danym obiekcie i 4 osoby, które zbiorą najwięcej potwierdzonych kuponów i zgłoszą ten fakt do Radia Istebna, otrzymują po 200 zł każda. Prawda, że proste? Proszę Państwa, 800 zł czeka na Was. Co miesiąc będziemy rozdawać tym, którzy będą uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych i być w obiektach kulturalnych na terenie Trójwsi pieniądze.
na to, aby mogli udać się do innych obiektów kulturalnych poza Trójwsią. Nagrody oczywiście ufundowane są przez mecenasów kultury, których loga znajdziecie właśnie na tych kuponach. Wobec tego zapraszam Was do tego, abyście wzięli udział i już pierwsze 800 zł chcemy rozdać po zakończeniu miesiąca października, czyli w listopadzie. Do 3 listopada należy przesłać swoje zgłoszenie, czyli ilość kuponów potwierdzonych w danych obiektach i 4 osoby, które zbiorą najwięcej tych kuponów, zostaną nagrodzone żywą gotówką. Także warto, myślę, zrobić coś dla kultury, ale również dla własnego budżetu domowego. Na zakończenie dzisiejszego informatora chciałbym Was zaprosić do słuchania audycji radiowych. Oczywiście ramówkę radiową znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.radioistebna.pl. I słuchajcie, podczas trwania tych audycji możecie zamawiać swoje ulubione piosenki, przesyłać pozdrowienia, możecie też porozmawiać na żywo z prowadzącym daną audycję lub też z innymi słuchaczami. Także gorąco zachęcam Was do tego, abyście nas słuchali. Na stronie Radia Istebna znajdziecie link do odsłuchu. Możecie słuchać, możecie czatować, możecie rozmawiać, możecie zamawiać utwory i słuchać tego, co lubicie. Proszę Państwa, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnego wydania Informatora Istebna.